Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Dawno mnie tutaj nie było, ale obiecałem Wam, pytałem się Was, czy chcecie, żeby powróciły vlogi, czyli to, że co tydzień gdzieś opowiadam o tym, co dzieje się na grupie waszej, na grupie kursantek, podopiecznych, przyjaciół tak naprawdę, grupie Bieganie, Jędrne Ciało, Silna Biegaczka, bo dzieje się po prostu ogrom rzeczy, ogrom dobrych rzeczy i chyba warto o tym mówić, warto się inspirować, motywować i tak dalej, po prostu przekazywać i Wam jak najwięcej informacji, ale też nowych osób zarażać tym pozytywnym podejściem, tym mądrym trenowaniem, tak, bo tutaj jest dosyć duży problem, same też jakby dobrze wiecie, różnie to wyglądało, zanim tutaj trafiłyście. Chcę zacząć od jednej rzeczy, tak? Przede wszystkim chcę Ci podziękować, bo właśnie wybiła 10 tysięcy lajków na grupie na Facebooku, znaczy na moim Facebooku, na fanpage'u. To są tylko cyferki, to nie ma większego znaczenia, ale pokazuje to też jedno, jak dużo udało się zrobić mi przy pomocy jakby Twojej, tak, czyli nam, nie mi, bo to nie jest jakby moja zasługa, tylko też nasza wspólna, przez ponad rok, tak, czyli od czasu, aż jak uruchomiłem bardziej tą platformę treningową dla kobiet, te plany treningowe dla kobiet, plany do trenowania w domu, plany do trenowania biegania, efektywnego biegania, biegania i połączonego z planem, z treningami siłowymi, tak, więc też takimi planami sylwetkowymi, nazwijmy to, bo zaczynałem, miałem 1000, 1500, coś takiego, teraz jest 10 tysięcy w rok, tak, to jest naprawdę ogromna, ogromna cyferka. To się wszystko przekłada też na zainteresowanie planami treningowymi, zainteresowaniem życiem na grupie. Grupa swoją drogą też już ma 10 tysięcy członkiń, także niesamowicie jestem dumny z tego, co powstało, niesamowicie cieszę się z tego, co powstało. Chciałbym Ci z tego miejsca serdecznie podziękować za to, że jesteś, bo część z Was dopiero zaczyna swoją przygodę z planami treningowymi, z trenowaniem u mnie, ale część z Was, jak już ostatnio wyszło według ankiet, jest na planach treningowych już pół roku, nawet rok, tak, jest od początku tego wszystkiego i to jest największa oznaka zaufania dla mnie i tego, że to wszystko działa, że to wszystko ma dla Ciebie sens, ma ręce i nogi, że w końcu widzisz efekty, tak, że widzisz, czym jest mądry trening połączony z odpoczynkiem, połączony z mądrym podejściem, świadomym podejściem do żywienia. I tu nie chodzi o to, żeby być na dietach, żeby zajeżdżać swoje ciało, bo ja zawsze będę mówić, że warto robić troszeczkę inaczej, nawet troszkę odwrotnie niż to, co inni robią, niż to, co przyjęło się według gazet, tak? Bo tam są rzeczy bardzo uproszczone i które raczej na długofalowo nam nie dają jakichś tam większych efektów, więc podsumowując, 10 tysięcy osób obserwujących mnie, niesamowita cyferka. Ponad 2000, 2300 chyba na tą chwilę osób, które subskrybuje kanał na YouTube, gdzie te wszystkie informacje też się pojawiają, kawy z trenerem, filmiki instruktażowe, takie vlogi jak to też się będzie tam pojawiać, także to też jest ogromna, ogromna ilość, 13 tysięcy na Instagramie, no wow, słuchajcie, no to jest mega, mega fan. Każdą relację, którą wrzucam, ogląda od pół tysiąca do tysiąca osób, to też jest niesamowita, niesamowita sprawa. Ja nie chciałem być nigdy tutaj żadnym celebrytą, gwiazdą i nie chcę być, chcę sobie siedzieć w drugim rzędzie i po prostu wam jak najwięcej pomagać i tyle, tak. Możecie wy być gwiazdami, ja nie chcę i nie muszę, także to jest niesamowite, że przez tyle czasu dało się takie rzeczy zbudować. Przepraszam, ale mam tu ściągę, bo po prostu jest ogrom spraw i nie chcę niczego pominąć. Także dzisiaj wracamy do tego cyklu. Jeżeli jesteś tu nową osobą, bardzo serdecznie Cię witam. Możesz zajrzeć na moją stronę borkowskiadam.pl. Wszystko jest w opisie do filmu. Będzie mi też bardzo miło. Oczywiście mam nadzieję, że znajdziesz tu jakieś wartości dla siebie. Zeszłe 2 tygodnie, bo cofnijmy się troszeczkę o 2 tygodnie, to był <laughs> dla mnie temat bardzo nowy, tak, bo w końcu uruchomiłem temat koszulek. Powstały logotypy. Koszulek z tymi logotypami to była niezła jazda, bo się okazało, że nie potrafiłem się zgrać z drukarnią, to zupełnie nie moja bajka, jakieś bitmapy, jakieś coś takiego, ja w ogóle nawet nie rozumiem tych wyrazów, więc musiałem tutaj się wspomagać osobami trzecimi, a to wydłużało komunikację też między nami, w związku z tym samo projektowanie loga trwało dosyć długo, dobieranie tego loga, później sprawy z koszulkami, tak, bo się okazało, że pewnych koszulek nie ma na magazynie, pewne są, ale pewne te, co są, będą źle przyjmować sposób nakładania na druku jakby na koszulki, więc dużo problemów. Jak już się wszystko okazało dobrze, jak już złożyłem zamówienie, to okazało się, że nie ma na stanie wszystkich koszulek, takich jak chciałem, w związku z tym też było dodatkowe rzeźbienie tutaj. No i w międzyczasie było ogarnianie wysyłek, jak to do Was wysłać, także to też bardzo ciekawa sprawa. Na szczęście udało się wszystko i po około tam tych 2-3 tygodniach praktycznie będziecie już mieć koszulki od złożenia zamówienia, tak, bo je trzeba było też wyprodukować, będziecie mieć koszulki u siebie, także z tego się bardzo cieszę. Mam nadzieję, że też będziecie zadowolone z tych koszulek, że przypasują one i kolorystycznie, i rozmiarowo, bo wiadomo, to różnie z ciuchami bywa. Także wielka akcja dla mnie, naprawdę, bo to prawie 100 koszulek poszło w Polskę. To też jest ogromny fan dla mnie, że chcecie nosić ciuchy sygnowane Borkowski Team, tudzież marką Silna Biegaczka, bo kto wie, może coś takiego kiedyś powstanie, nigdy nie wiadomo, gdzie to zajdzie. Z taką siłą, jaką mamy, z taką energią, jaką mamy, mówię tutaj o was, tak, to wszystko, no nie wiadomo, tylko góry przenosić, codziennie rano wstawać, uśmiechać się, robić swoje i to jest coś cudownego, także za to Ci bardzo dziękuję, tak? Dziękuję Ci też jak zawsze za to, że Też opiekujesz się osobami nowymi na grupie, też jak już jesteś jakąś tam bardziej doświadczoną, to odpowiadasz na różne pytania, na różne zagadnienia i to jest bardzo dobra sprawa. Więc kończąc, tak, to co się wydarzyło w zeszłym tygodniu, w sumie ostatnie 10 dni to było nawet cały miesiąc, cały lipiec to był fenomen, tak, bo w całym lipcu do planów treningowych dołączyło 600 z Was. Słuchajcie, 600 kobiet postanowiło mi zaufać, tak, w dobie internetu, gdzie no takich pewnie typów jak ja jest sporo, postanowiłyście coś zmienić albo zacząć w ogóle przygodę z jakąś aktywnością, czy to z treningiem w domu, siłowym, czy z treningiem biegowym, tak, czy w połączeniu tego wszystkiego lub kontynuować jakieś swoje poczynania, bo widzicie efekty na planach, które zakupiłyście, także 600 osób. Kurde, to jest już pewnie jakaś mała miejscowość by się znalazła. To jest niesamowity kredyt zaufania, który mi dajecie. Ja tak mówię, zawsze staram się to, co też wy widzicie, tak, nie zostawiać was jakby po zakupie planu, bo to nie o to chodzi. Dla mnie nie jest ważne, jakoś tam jest, no ale nie jest najważniejsze to, czy ty kupisz ten plan, czy nie i nagle zginiesz, tak? Gdzieś tam przestaniesz się odzywać, czy coś. Ważne jest, żebyśmy oboje znaleźli drogę do tego, żebyś ty ten plan ukończyła i polepszyła swoją jakość życia. Może wskoczysz na kolejny, może nie, ale żebyś zobaczyła, o co chodzi w mądrym treningu, jak ten trening może wyglądać, jak może być zbalansowany między odpoczynkiem a pracą, tak? Jak tu nie chodzi o to, żeby zajeżdżać własne ciało, tylko właśnie, żeby z szacunkiem do, przepraszam, bo świeci mi słońce, słoneczko wstaje, żeby z szacunkiem do tego wszystkiego podchodzić i żeby to był element naszego życia, który będzie dawać nam efekty, a nie coś, co będzie powodować nam niezadowolenie i frustrację, bo nie przynosi nam efektów, tak? I to jest ogromnie ważne. Ja widzę, że problem tutaj nie jest z fizycznością, tylko większy problem jest z mentalnością, że my sobie często wmawiamy pewne rzeczy, że nie jesteśmy w stanie, że się boimy, że jem słodycze, to nie będę trenować. Jakby jedno miało coś wspólnego z drugim, no nie ma nic wspólnego z drugim. Tak naprawdę wystarczy tutaj podjąć decyzję, robić, porozmawiać. Jak nie jesteś pewna, zawsze możesz do mnie napisać. I ja zawsze staram się Wam pomagać, monitorować tą Waszą, wiadomo, niektórzy się udzielają, niektórzy się nie udzielają na grupie, niektórzy piszą do mnie maile i to jest super, tak? Bo im większy jest ten kontakt, tym ja mogę Ci bardziej pomóc, tym mogę Ci bardziej dać feedback i to jest mój cel, tak? Mój cel jest przeprowadzić Ciebie przez ten cały proces, jeżeli będziesz oczywiście potrzebowała pomocy, bo większość osób na starcie może się bać, tak? Bać, że nie da rady. Ale no, moim celem nie jest Ciebie zabić, moim celem jest to, żebyś Ty się rozwinęła na tym planie treningowym i żebyś zrobiła postępy, a nie żeby on Cię zabił i pokazał, że jesteś słaba, czy coś takiego, tak? Więc pamiętaj też o to, że plan Cię prowadzi od punktu A do punktu B i powoli, spokojnie sobie narasta i wszystkie plany są jakby dla osób początkujących, tak? Więc zawsze możesz liczyć na to wsparcie i to jest to, co to jest taka wartość jakby dodana. Ja sobie powiedziałem, że zawsze tak chcę, nie wyobrażam sobie inaczej i że ten kontakt gdzieś tam musi być, to wspieranie się, inspirowanie się, pomoc musi być, tak? Bo tak jak ja oczekuję, trenując gdzieś u kogoś innego, oczekiwałbym tego samego, tak uważam, że ty masz prawo tego oczekiwać od osoby, od trenera, tak? Wiadomo, no, spotykamy się przez internet, to też nie jest real w realu, tak? Tylko na zasadzie mailowo czy na grupie, ale to też jest fajnie i to też może zastąpić jakby ten cały kontakt w dzisiejszych czasach, tak? Więc no, dla mnie, mówię, mega duże wydarzenie ten lipiec, bo ogrom pracy, ogrom postów, które się pojawił od nowych osób, ogrom planów treningowych zakupionych, ogrom nowych osób, które dołączyły, tak, ogrom pytań, które mi zadawałyście, zanim chcecie dołączać, albo jaki plan treningowy wybrać jako swój pierwszy, albo jaki plan treningowy wybrać po jakimś tam już którymś planie treningowym. Także bardzo, bardzo pracowity. Nie będę ukrywał, teraz wyjeżdżamy na 4 dni, to jest z dziećmi, z małżonką, zaszyć się, więc będę parę dni mniej dostępny, z tego właśnie względu, że zawsze przy pracy z ludźmi to uważałem, że jeżeli ona ma być na wysokim poziomie, to trzeba sobie też co jakiś czas po prostu dawać taki reset, najlepiej reset właśnie na łonie natury, stąd też ja bardzo dużo przebywam w lesie, żeby oczyścić sobie ten umysł, żeby móc jeszcze bardziej Wam na świeżo pomagać, pomimo że cały czas zadajecie podobne pytania, to cały czas mi się chce, <laughs> cały czas jeszcze właśnie dzięki temu chyba jakby umiem zachować ten zdrowy, ten rozsądek, ten balans. O, przepraszam, pociąg przejechał tu gdzieś. Odpowiadać właśnie na te same pytania, cały czas jakby pomagać Wam i inspirować. No nic, mam nadzieję, że taki początek, filmik powrotny, nazwijmy to, do tego wszystkiego, co się dzieje, będzie fajny, że obejrzysz go. Zostaw mi oczywiście, jak już tu dojechałaś, jak jesteś tą jedną osobą, dwoma, które dotrwają do końca, zostaw mi jakiś tam feedback, napisz w komentarzu, co o tym sądzisz, czy fajnie, czy nie fajnie, czy chcesz więcej. Będzie mi zawsze bardzo miło, im więcej jest takich feedbacków, tym lepiej, tak, bo ja też wiem, że to oglądasz, że to jest dla Ciebie ważne, że się tym inspirujesz, tak? I to jest to po prostu dla Ciebie jakaś tam wartość pomocna, tak? Bardzo Ci dziękuję za udział, mam nadzieję do następnego filmiku, także pozdrawiam bardzo serdecznie, do usłyszenia, cześć!